Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny film z hulajki. Tym razem nagrywamy triki, które wy mi zadawaliście na Instagramie. Tu macie mojego Instagrama, zapraszam każdego. No i co? No i lecimy. Ogólnie to zadaliście trochę sporo trików, dlatego nie wybiorę każdego. Możemy zrobić drugą część takiego filmu. Pierwszy trik to jest ten, Buttercup. Zobaczymy, jak wyjdzie. No niestety nie wyszedł Buttercup. Dobra, następny trik to jest Whip Rewind, którego wykonam na pół.
Nice.
Było! Od barierki wleciałem. Mamy to. Następny trik mam od operatora, są to 3 whipy R, więc lecimy z tym triczkiem. Yo, otwieraj. Następny trik, który będę wykonywał, to jest kickless na R.
Jak czysto.
Nie było tu. Dobra, teraz wykonuję bri na quarterze, ale nie na erze, ponieważ nie lubię latać na erze. Tak o, co tam kozak?
Git. Jestem kamerzysta.
No teraz on jest kamerzystą. Dobra. Co robimy?
Ciśnij i lepiej.
Teraz robimy triczka o nazwie finger. Kozaczek. Gdzie? O Jezu, gdzie mam zrobić fingera?
W flacie.
Nie no, nie na flacie.
To na wyspę.
Na wyspę? Dobra.
Ale ma być czysto.
Robimy kicklessa na wyspę. Czysto.
Czysto.
Jest czyściutko. Dobra, teraz porobimy trochę triki, których nie umiem, bo takie zostały. I robimy teraz kicklessa na flacie. Odpuszczam ten trik. Jedna próba była w miarę git, ale trudno jest, trudno. Nie robimy tego. Robię
Na mojej hulajce flat.
heel kickless. Co sądzisz?
A co?
Heel kickless.
Nie zrobisz.
Dobra, walimy heel kicklessa przez wyspę.
Próbuj. Nie zrobię tego na chuja.
Ni chuja, ja tego nawet nie zakręcę. Nie. Dobra, widzowie, ogólnie teraz będzie robiony trik o nazwie Umbrella, czego bardzo nie lubię. Także lecimy z tym.
Miarę git. No jedno.
Tak średnio bym to powiedział, ale spróbuję jeszcze kilka zrobić teraz.
Jo, o stary.
Ej, dobra. Ja to katuję, jak będzie lepiej, to do was wracam. Ogólnie widzowie, jednak poddaję się z tą umbrellą. Może kiedyś wyjdzie, dzisiaj na pewno nie. Dzięki za oglądanie, stawcie łapkę w górę, suba i elo.